No, witam społeczności. Długo się nie widzieliśmy, bo aż tydzień mnie nie było. <laughs> Chyba te mrozy coś mnie przymroziły, się nie udało. Dzisiaj opowiem Wam to trochę o tym temacie, który jest bardzo popularny wśród cukrzyków typu drugiego, czyli lekarstwa na cukrzycę. Mam taką obserwację, że bardzo wielu cukrzyków myśli, że jak dostało lekarstwo na cukrzycę, czyli no, zazwyczaj są to pochodne metforminy, czyli na przykład, nie wiem, glukofagę, ja tu po polsku będę mówił, albo Siofor, tak, czy coś takiego, to jest wszystko, co trzeba robić. Po prostu się bierze taki lek na cukrzycę i już jest w porządku. A potem mi piszecie, albo jak się umawiacie ze mną na rozmowę, właśnie jeśli chcecie się umówić ze mną na rozmowę, czyli chcecie porozmawiać o programie Cukrzyca, żeby mieć cukier to 100, tak jak każdy zdrowy człowiek, uniknąć powikłań, wycofać te, które masz nawet w większości, to zależy od stopnia degradacji danego organu, albo chcesz, żeby twoja waga wróciła do normy, ale normy prawidłowej, czyli nie takiej, że jak zaleceniami dietetycznymi tracisz mięśnie, a tłuszcz zostaje, no i w ten sposób tracisz wagę, to nie o to chodzi. Chodzi o prawidłową wagę, czyli mieć prawidłową sylwetkę, czyli prawidłową umięśnioną sylwetkę. To jeśli takie rzeczy chcesz i chcesz wiedzieć, jak to zrobić, to jak jesteś na YouTubie, to tam link będziesz mieć pod filmem, albo napisz komentarz, że chcesz taki link do tego, żeby się dowiedzieć, na czym ten program polega, do wideo, o którym o tym opowiadam. No a jak jesteś na Facebooku, to oczywiście pisz w komentarzu albo prywatnie o tym, że potrzebujesz, że chcesz, jesteś tym zainteresowany, ok? No i na Facebooku to mam na myśli oczywiście naszą grupę na Facebooku, Cukrzyca bez powikłań. <clears throat> No i teraz wracamy do tych leków, że jest takie przekonanie, że jak ma się cukrzycę, no to i to dobrze, trzeba iść do lekarza i to dobrze, to jest prawidłowy kierunek. Ja nie jestem lekarzem, jeszcze raz powtarzam, ja nie leczę. No i wtedy dostaje się, jak się ma cukrzycę typu drugiego, świeżo zdiagnozowaną, masz tam cukier powyżej 100, zazwyczaj 100, 120, 130, 150, tak zazwyczaj jest. Rano, mówię, ten cukier, <clears throat> bo po posiłkach lepiej, to lepiej nie mówić, ale chodzi o to, że po posiłku też <laughs> powinieneś mieć do 100. Tak naprawdę. Ja wiem, tego nie mają nawet tak zwani zdrowi ludzie, czyli jeszcze nie zdiagnozowani w czymkolwiek, ale tak naprawdę jeśli jadasz wszystko, nawet z umiarem, to już nie jesteś zdrowy. To trzeba sobie jasno powiedzieć, ponieważ większość chorób sobie hodujemy całymi latami. I I one są po prostu niediagnozowane, dlatego myślimy, że jesteśmy zdrowi. Tak jak wielu cukrzyków myśli, że są zdrowi, bo nie mają żadnej diagnozy. No ale zawał serca to jesteś diagnozowany zazwyczaj po śmierci, więc taka to jest diagnoza. Tak, cukrzyk w momencie diagnozy ma serce w takim stanie jak zdrowy człowiek, tylko po jednym zawale, więc nie jesteś zdrowy. <laughs> Mając cukrzycę już nie jesteś zdrowy. Masz już jedno powikłanie, chociażby serce. No dobra, leki na cukrzycę, więc idzie się do tego lekarza, dostaje się te leki, no i przeświadczenie jest takie, że to już zrobiłem wszystko, co trzeba zrobić. No i potem mi piszecie albo dzwonicie, że no biorę te leki, a cukier mam 150, albo 200, albo nawet 300. Jeśli myślisz, że te leki, które bierzesz, leki typu oparte o metforminę, czyli jeszcze raz przypomnę po polsku, glukofagę albo Siofor, albo inna, tam cała ta grupa jest tych leków, że te leki obniżają ci cukier, no to nie, to tak nie działa. Te leki uwrażliwiają twój organizm na insulinę, którą produkujesz. I na tym polega to obniżanie poziomu cukru. Pamiętaj, że każdy cukrzyk z cukrzycą typu drugiego stał się cukrzykiem typu drugiego, bo wcześniej miał głęboką insulinooporność, głęboką, no po prostu miał insulinooporność, czyli jego organizm, czyli twój organizm stał się bardziej oporny na twoją własną insulinę. Twój organizm, czyli twoje komórki, krótko mówiąc. I teraz zadaniem tych leków jest sprawić, żeby twój organizm stał się teraz bardziej znowu wrażliwy na tą insulinę, którą produkujesz. Druga rzecz. Jeśli masz diagnozę cukrzyca, to znaczy, że twój organizm na pewno nie produkuje już normalnych ilości insuliny, których produkowałby, gdyby miał prawidłową ilość komórek beta na trzustce. Czyli masz cukrzycę dlatego, że już nie jesteś w stanie produkować takich ilości insuliny, które organizm potrzebuje, żeby usunąć toksyczny cukier z krwi. A jaki jest toksyczny cukier z krwi? Powyżej 100. Każdy cukier powyżej 100 w Twoim organizmie jest dla Twojego organizmu toksyną. I organizm robi wszystko, żeby go stamtąd usunąć. No i on ma dwie możliwości. Daje na to insulinę, ale jeśli tej insuliny jest za mało, czyli dowalisz sobie taki typowy posiłek, jedz wszystko, jak jest porada diabetologiczna, wszystko z umiarem, licz indeks glikemiczny, wszystko będzie dobrze. To po takim wszystko z umiarem będziesz mieć cukier 150, 200, 300. Więc cukier, który się tam nigdy nie powinien w tej krwi pojawić. Oczywiście możesz powiedzieć, przecież insulina jest po to, żeby ten cukier zbijać. No pewnie, ale nie taki wyrzut, który wygląda jak Himalaje.
Tak naprawdę twoja insulina ludzka, ta naturalna, którą produkujesz, jakbyś zrobił wykres z niej, to ma taki, że ma wzrost, potem 5 godzin prawie równo i potem ma spadek. Tak działa insulina ludzka. I teraz jaki produkt spożywczy, odżywczy dla człowieka ma dokładnie taki sam wykres produkcji cukru? To jest mięso, kochani. Tak, tłuste mięso. Naturalnie tłuste mięso ma taki wykres, jaki wykres ma nasza insulina, jeśli chodzi o działanie. Zobaczcie. Może coś Wam to powie. Tak, jesteśmy drapieżnikami, jesteśmy mięsożerni, nie jesteśmy roślinożerni. Wszelki pokarm z roślin jest dla nas po prostu toksyczny pod wieloma względami. Cukier jest tylko jednym z nich, ale to właśnie cukier powoduje Ci prawie wszystkie choroby przewlekłe, no, pospołu z toksynami w roślinach, które robią Ci jeszcze choroby autoimmunologiczne i tak się tworzy cukrzyca typu drugiego zresztą. Więc roślinki to jest badziewie dla Ciebie i musisz o tym wiedzieć. No i teraz, więc co te tabletki robią? No dobra, obniżają, powodują, że Ty jesteś bardziej wrażliwy, no i wtedy ta odrobina insuliny, którą jeszcze produkujesz, mając tą cukrzycę, no bo jesteś po diagnozie cukrzyca, czyli już nie produkujesz tyle insuliny, ile powinieneś, żeby Twój organizm mógł doprowadzić cukier do 100. Ok? To jest zasada. Szybko do 100, bo on sobie z czasem zazwyczaj z tym posiłkiem poradzi, gdzieś tam ten cukier zjedzie, no więc ta tabletka ma sprawić, żebyś był bardziej, żeby twoje komórki znowu były bardziej wrażliwe na tą insulinę. Ale pamiętaj, że tym, co sprawi, że twój organizm z powrotem, twoje komórki twojego ciała będą wrażliwe na insulinę, czyli usuniesz insulinoporność, a to się zawsze wiąże z otłuszczeniem, jak nie zewnętrznym, jak nie z wewnętrznym, to z zewnętrznym. Tak? Zaczyna się zawsze od stłuszczenia wątroby. Więc żeby to wycofać, tą insulinoporność, a więc też twoją otyłość, mówię, w jakiejkolwiek postaci, czy wewnętrznej, czy już zewnętrznej, to potrzebujesz mieć cukier do 100. A żeby mieć cukier do 100, to musisz zastosować wiele różnych rzeczy, które do tego doprowadzą. No i teraz te tabletki, jeszcze raz do nich wrócę, oparte o metforminę, uwrażliwią ten twój organizm, ale nie usuną przyczyny tej insulinooporności. A przyczyną jest cukier powyżej 100. Okay. Teraz drugi typ tabletek to są tabletki, kiedyś były takie, które sprawiały, że zmuszały twoje komórki istniejące jeszcze w trzustce do intensywnej produkcji insuliny i w ten sposób też obniżały Ci cukier. Jeszcze wrócę do tej metforminy, do tych tabletek, o których mówiłem przed chwilą, że te tabletki mają ten plus, o tu właśnie widać wyraźnie mój sensor, że mają ten plus, że one nie powodują hipoglikemii, czyli spadków cukru poniżej tam powiedzmy 70, czyli tej normy prawidłowej, tak? Natomiast Tabletki, które zmuszają twoją trzustkę do produkcji insuliny, absolutnie dr Bernstein ich nie poleca, dlatego że one mają dwa negatywne takie skutki. Pierwsze, wykończą twoje komórki beta na trzustce, tym właśnie, że każesz im intensywniej pracować niż normalnie, niż w ogóle jeszcze, że one tam są, to już jest cud. A wykończyłeś te komórki beta, które już wykończyłeś. Pamiętaj, że 80% średnio musisz wykończyć, żeby mieć diagnozę cukrzyca. Wykończyłeś cukrem powyżej 100. Każdym cukrem powyżej 100, tak. Zdrowi ludzie mówią, że po jedzeniu może być 140. No gówno prawda. Jak masz 140, to masz choroby przewlekłe. Właśnie w ten sposób sobie je generujesz. I teraz druga rzecz. Skutek uboczny to jest taki, że robi właśnie to niedocukrzenie możesz zrobić. Czyli to samo, co robisz sobie, jak podajesz sobie insulinę, że możesz mieć niedocukrzenie. U mnie takie niedocukrzenie, jak jeszcze nie wiedziałem, jak sobie z tymi cukrami, jak sobie z cukrzycą w ogóle radzić, doprowadziły do dwóch utrat przytomności. Wtedy cukrzyk może mieć objawy takie jak w padaczce, czyli prężenia organizmu i te prężenia w połączeniu z osteoporozą. Prawie każdy cukrzyk ma osteoporozę, tak, stan zapalny kości, doprowadziły do połamania w sumie czterech moich kręgów w kręgosłupie. Nie miałem chodzić, ale na szczęście jakoś się udało, że chodzę. Więc to są te dwa negatywne skutki, niedocukrzenie oraz załatwienie, wykończenie pozostałych już komórek beta na trzustce. No i wtedy oczywiście tak naprawdę jesteś technicznie cukrzykiem typu pierwszego, bo nie produkujesz już własnej insuliny, więc jesteś skazany na podawanie sobie insuliny w zastrzykach. I to jak wielu cukrzyków myśli, ja też tak myślałem, kiedy miałem diagnozę, że jak mam sobie podawać sam zastrzyki robić z insuliny, to był dla mnie dramat. A teraz dzisiaj wiem, że to jest najprostsza metoda, żeby opanować cukrzycę. I najskuteczniejsza i nie mająca żadnych powikłań. No dobra, to mamy dwa rodzaje tych tabletek oparte o metforminę, które uwrażliwiają twój organizm na twoją własną insulinę. Te, które zmuszają trzustkę, to jest drugi typ, do tego, żeby produkowała więcej insuliny, a już naprawdę nie ma prawie z czego tego produkować. Pamiętaj o tym, więc w ten sposób raczej wykończysz sobie te jeszcze istniejące ciągle komórki beta na trzustce. No i trzeci typ leków to są tak zwane nowego typu, to jest odkrycie, wow, odkrycie przemysłu farmaceutycznego. Otóż cukrzyk typu pierwszego, który nie produkuje już insuliny, przed diagnozą zazwyczaj mocno chudnie oraz często oddaje mocz. No i dlaczego on często oddaje mocz? Dlatego, że funkcję tego, co nie może zrobić twoja insulina, no bo jej nie ma. Te komórki już zostały zabite wszystkie. Wytłukłeś je sobie, tak jak ja sobie je wytłukłem. To tę funkcję przejmuje przejmują nerki. Więc nerki odfiltrowują nadmiar cukru z krwi i odprowadzają go z moczem. Problem na tym polega na tym, problem wiąże się z tym, że z tym częstym oddawaniem moczu masz, po pierwsze, możesz mieć odwodnienie organizmu. To jest bardzo niebezpieczne, bo wtedy możesz wejść w kwasicę ketonową. I drugie to jest takie, że jesteś narażony na infekcję dróg moczowych, dlatego że wysoki cukier w twoim moczu jest pożywką dla w cholerę patogenów, mikroorganizmów, które się tym żywią i szkodliwych bakterii, krótko mówiąc, oraz drożdży. Więc u mężczyzn i u kobiet często występują wtedy problemy drożdżycy penisa lub zewnętrznych dróg rodnych, jeśli chodzi, dróg moczowych, jeśli chodzi o kobiety, więc to jest naprawdę badziewie. No i teraz co wymyśliła farmacja? Otóż farmacja wymyśliła, że to jest kurwa przecież genialne, przepraszam za słowo genialne, że można ten nadmiar cukru odprowadzać poprzez mocz. Już nie mówiąc o tym, co się dzieje z nerkami wtedy, tak? Pamiętaj, że dla cukrzyka nerki są jak skarb, ponieważ one są często uszkadzane właśnie przez cukrzycę. No to teraz nie dość, że mają taki problem, to ty jeszcze ten nadmiar cukru przez te nerki chcesz odprowadzać. No i farmacji to nie przeszkadzało. Te wszystkie problemy jej nie przeszkadzały. Wymyślili leki na cukrzycę, których podaje wielu sobie już dzisiaj cukrzyków typu drugiego. To jest modne u lekarzy. Ja po prostu jestem tym przerażony. Przerażony. To podają leki, które właśnie powodują, że ten cukrzyk nagle zaczyna odprowadzać nadmiar cukru poprzez swoje drogi moczowe, przez nerki. Że tak powiem, jak to, nie wiem, czy widzieliście taką bajkę Sąsiedzi, kiedyś tam w PRL-u była, ja uwielbiałem tę bajkę, no to oni często mieli tam takie właśnie takie zjawisko, tak. Robisz dokładnie to, co robi twój organizm, ratując się przed toksyną, jaki jest cukier i uwalniając go przez nerki. W cholerę uszkadzając w ten sposób resztę organizmu, ale organizm przeżyje. Oczywiście, że przeżyje. Tylko pytanie, czy ty jako cukrzyk chcesz iść tą drogą? Jardiance, to się pisze na przykład, to jest cała grupa leków tego typu, które usuwają cukier z moczem.
Nie wiem, jaką głupotę jeszcze ta farmacja wymyśli, ale to jest po prostu przerażające, więc wystarczy Ci jako cukrzykowi typu drugiego metformina, wystarczy Ci prawidłowe ćwiczenia fizyczne, wystarczy Ci prawidłowe jedzenie, dzięki któremu będziesz w stanie oraz tym lekom utrzymać cukier do 100 po jedzeniu. I oczywiście, że to jest do zrobienia. Jak chcesz wiedzieć jak, no to jak mówię, na YouTubie masz albo komentarze pisz, albo masz link pod filmem do wideo, w którym mówię, na czym to wszystko polega. A jeśli jesteś na grupie na Facebooku, to pisz w komentarzu albo prywatnie o tym, że chcesz takie wideo i zobaczyć, jak to wszystko działa. I to jest jedyna prawidłowa droga, bo obniżając cukier do 100, automatycznie regulujesz swoją wagę. To się po prostu samo dzieje. Nie musisz kombinować, napierdzielać po parku godzinami. Samo się dzieje. Obniżając cukier do 100, wycofujesz swoją insulinooporność, więc naprawiasz wątrobę, przestaje być otłuszczona. Cały zresztą twój organizm zaczyna się regenerować. To jest po prostu fenomenalne zjawisko. I to nie ma nic wspólnego, że ja coś leczę. Ja robię środowisko do tego, żeby twój organizm mógł wrócić na prawidłowe tory. To wszystko. Chodź sobie dalej do lekarza, będzie chłop zadowolony, powie ci w końcu, że u wielu cukrzyków, wiesz, można wycofać cukrzycę typu drugiego. Dla medycyny jest to, powtarzam, zjawisko niemożliwe do osiągnięcia. No pewnie, że jest niemożliwe, jak wpierdzielasz wszystko, co oni ci mówią, że masz wpierdzielać, to nie ma takiego, że nie ma szansy w ogóle, żeby wyjść z tej cukrzycy. Natomiast normalizując cukier do 100, twoje komórki beta na trzustce, o ile jeszcze są, zaczną się zagnieżdżać z powrotem, namnażać po prostu, odrastać, tak jak to ludzie mówią, odrasta. Tak jak wątroba może odrosnąć, dokładnie to tak samo. Więc jak się namnoży ich znowu tam sporo, no to organizm sam zacznie sobie regulować znowu ten swój cukier bez pomocy tych tabletek. Mówię o tych opartych o metforminę. Jak mówię, nie chcę mieć nic do czynienia i wszystkim nie polecam absolutnie stosowanie leków, które powodują usuwanie nadmiaru cukru poprzez mocz. No jaka alternatywa? No alternatywa jest taka, że potrzebujesz po prostu insuliny sobie wstrzykiwać. Tak. Jeżeli będziesz wiedzieć, jak to robić, w jakich ilościach, jaki rodzaj insuliny, to wszystko mówię w tym wideo tam, gdzie mówię Ci, jak sobie poradzić z cukrzycą, no to nic więcej nie potrzebujesz. I nawet jeśli tą insulinę będziesz potrzebował przez krótki okres, wtedy, kiedy, żeby sobie poradzić z tymi wysokimi cukrami, a powtarzam, każdy cukier powyżej 160, jeśli już zastosowałeś maksymalne ilości metforminy, jest powyżej nadal 160, to potrzebujesz insulinę. Po prostu. Oczywiście twój diabetolog ci ją przepisze i oczywiście wiedzą diabetologowie o tym, że taką insulinę trzeba przepisać. To nie jest moja wiedza, to jest wiedza od nich, więc absolutnie tak. I ta insulina nie jest dla ciebie okropieństwem. Uwierz mi, insulina jest najszybszą metodą wyregulowania twojego cukru. I jeśli się da, nawet pozbycia się cukrzycy typu drugiego. Fenomenalne, prawda?
No i wtedy już oczywiście nie musisz brać ani insuliny, ani tabletek i wszystko będzie funkcjonować dobrze. Dobra, to tyle na temat tabletek. Myślę, że te trzy rodzaje, które wymieniłem, są takie podstawowe. I powtarzam jeszcze raz, żadna z tych tabletek nie leczy cię z cukrzycy. No miej ty, człowieku, otwartą głowę i trochę jakby własnego myślenia, świadomości. A oglądając te moje filmy, twoja świadomość powinna już być wysoka, jeśli chodzi o cukrzycę. Tak, to, co uchroni cię przed powikłaniami w cukrzycy, bo sama cukrzyca nie jest problemem, powikłania są problemem, jest cukier do 100, jeszcze raz powtarzam. Cukier, jak u zdrowego człowieka, powinien być, gdyby znowu nie wpierdzielał tych wszystkich rzeczy, które się ostatnio wpierdziela. A o tym, co wpierdzielać, w jakich ilościach, że wcale nie trzeba głodować, to wszystko jeszcze raz powtarzam w programie Cukrzyca. Jak chcesz się dowiedzieć, na czym on polega, skorzystaj z tego linku, pisz w komentarzu, to chcesz. Czy to na grupie, czy na YouTube pod filmem. Do zobaczenia, mam nadzieję, że za tydzień. Jak macie pomysły, jakieś tematy, ono właśnie, coś, co was gniecie w cukrzycy, a z czym nie możecie sobie poradzić, to piszcie w komentarzach. Też one będą dla mnie fajną inspiracją pewnie do stworzenia następnych filmów dla was. No bo po to to robię, żeby wam pomóc po prostu w tej cukrzycy. Sam sobie pomogłem, pomogłem już setkom ludzi w cukrzycy, więc myślę, że jest to dobre źródło dla was. Do usłyszenia.